Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie wagi w horoskopie na kwiecień 2023 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania wagi. Wagi, kwiecień 2023 roku. Rady, wskazówki, wagi. Waga. No. No, kochane wagi, ale się będzie działo. Kwiecień może być obfity w różne interesujące i intrygujące wydarzenia. Ale po kolei. Karta wyjściowa, czyli jak jest teraz, jak będzie za chwilę, to jest dziesiątka kielichów. To jest karta, która mówi o rodzinie, o wsparciu, o miłości, o przyjaźni. To jest taka utopia, tak? Tutaj jakby niczego nikomu nie brakuje, także nie będzie Wam, kochane wagi, niczego brakowało w kwietniu. Tutaj są rodzice, dzieci, pies, dom, ogród, kielichy, <laughs> tak? Wszystko, czego Wam potrzeba. Także, drogie wagi, na pewno będziecie czuły się szczęśliwe i to bardzo szczęśliwe. To będzie taka utopia. Także z taką energią wchodzicie do kwietnia, także fantastycznie. To, co przeszkadza, jest sedno problemu. Jedyne, co w tym całym sukcesie może poprzeszkadzać, to karta wiary i sąd ostateczny. Czyli niewyzwolenie się z jakichś szponów, tak? Niewyzwolenie się z jakichś być może nałogów, uzależnień, toksycznych kwestii, toksycznych relacji, z jakichś takich stanów lękowych, depresyjnych, tak? Z czegoś, co po prostu ściąga w dół i nie daje Wam przejść do przodu, nie daje Wam postawić kroku, nawet tak? Kroku naprzód. No i to może jedynie gdzieś tam poprzeszkadzać, bo to jest no, brak takiego katarzis, tak? Brak wyzwolenia, brak uwolnienia od jakichś kwestii, które są bardzo negatywne, od jakichś negatywów też być może przeszłości, może jakieś złe doświadczenia, coś, co po prostu Was ściąga w dół. No i z tego tytułu karta wiary w negatywie, tak? Czujecie, że no już nie dacie rady, że to nie jest na Wasze nerwy, że to nie podołacie temu, że to po prostu jest niesamowicie wszystko trudne, no i nie wiecie, co robić, bo jesteście bezsilne, tak? No to może poprzeszkadzać. No ale kochane wagi, karta rada trójka kielichów. Trójka kielichów to jest bardzo fajna energia. Ona mówi o radości, o przyjaźni, o zwycięstwach, o sukcesach, o powodach do świętowania, o świętowaniu, też o takich, o radości, też o radowaniu się, czy to z czyjegoś towarzystwa, czy to z jakichś fajnych rzeczy, tak? Radowanie się. Także kochane wagi, w miarę możliwości po prostu się radujcie, tak? Tym, co otrzymujecie od losu. Jeżeli jest łaskawy, czy jeżeli jest mniej łaskawy, to za chwilę będzie bardziej, tak? Nie bierzcie tego w miarę możliwości aż tak do siebie, tak? Trójka kielichów też prosi o to, żeby traktować poważnie i swoje uczucia, i uczucia innych osób, tak? Zwłaszcza no innej osoby, jeżeli jest taka jakby gdzieś tam przy Was. A jeśli nie, no to jak najbardziej będzie.
Żeby traktować poważnie. No i to, co nieuniknione i wynik, karta umiarkowania i król buław, a na dokładkę jeszcze as kielichów. Nieuniknione jest to, że no jeszcze przez chwilę może być brak takiego rozwoju, brak czegoś takiego, co popchnie Was do przodu. No może jeszcze brakować niestety, no ale też przy tym będzie umiarkowanie, będzie ustabilizowanie w miarę emocji, sytuacji, tak, jakaś taka harmonia, no ale wynik to jest król buław, czyli kochane wagi, kończycie mniej więcej tak ten kwiecień jako król buław, czyli jako człowiek, tak, charyzmatyczny, temperamentny, który nie boi się wyzwań, który stawia odważnie czoła wyzwaniu, który nie lęka się, tak, jutra. Taka energia Wam będzie towarzyszyła, kochane wagi, mniej więcej na koniec kwietnia, także fantastycznie. Być może to, o czym naprawdę śniłyście do tej pory i marzyłyście, się zrealizuje, się ziści. No byłoby cudownie. Ja też jestem wagą, bardzo bym się cieszyła z tego powodu. No i as kielichów o czym mówi? As kielichów mówi o nowych początkach, o nowej jakości, nowym komforcie życia, ale również w razie czego, żebyście wiedziały, kochane wagi, że as kielichów często mówi o ciąży. Także jeśli chcecie, no to super, potencjał będzie, jeśli nie, no to wiadomo co robić. No i as kielichów mówi o motylkach w brzuchu, tak? To jest taki stan podekscytowania, radości, szczęścia, takiego nawet to jest efekt wow. I pomyślicie sobie, naprawdę się udaje, udaje się w końcu, jest ekstra. No i tego Wam, kochane wagi, życzę. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki z całego serca za Was, trzymam również za siebie, ponieważ też jestem wagą. No i cóż, wspaniałego miesiąca. Do usłyszenia, do zobaczenia.